Moving puppet. No, no. Cześć, Gryzmołku. Cześć, Kicku. Znaczy Bańko. Też cześć, Kicku. Na, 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 na. Spadochron. Słoń. Płaszka. <coughs> Pszczoła. I gisu. Tam jest napis Gryzmołki, Gryzmołka.
Dziura w ścianie.
To go.
Oh no, it's not nice out. Oh, pff, what can we do, Doodleboo?
<laughs> Oh, I don't know. We could play soccer. What do you think?
Oh no, Doodleboo. If it rains, we'll come back soaked.
Oh, it's not so bad, Sketchy. We just have to find a game in the toy chest.
Oh yeah, good idea, Doodleboo. I'll go get it.
<laughs> Yeah, go, Sketchy.
Oh yeah, I get to choose.
No to też nie. Biorę to. Znalazłem. Zagrajmy w kulki.
To świetny pomysł, Szkicku. Uwielbiam grać w kulki.
Są we wszystkich kolorach, a to jest moja ulubiona.
Ja też.
Z nią na pewno nie przegram. <laughs> O, o nie, no weźcie, jak ja ją stamtąd wyciągnę? Tam jest strasznie ciemno.
<laughs> Nic się nie stało, nie martw się, Szkicku. Znam kogoś, kto lubi wchodzić w takie dziurki i nam pomoże.
O, daj mi zgadnąć, Gryzmołku, proszę.
No pewnie, kto lubi wchodzić do dziurek? Zaczynam od kółka z krótką kreską.
O, już wiem, to pajączek.
Żartujesz?
Pająki są małe. Na pewno się zmieszczą w takiej malutkiej dziurce.
Tak, ale twoja kulka jest za ciężka. Pająk jej nie uniesie.
No cóż, hej, co ty ro...
Biedny Gryzmołek.
O, racja. Mogę przegrać.
To znaczy Skicek.
O, pająki są bardzo szybkie.
Biedny Szkicek.
Pająki robią pajęczyny raczej w rogach, a nie w dziurkach. Zgaduj dalej. Rysuję teraz fistaszka przyczepionego do kółka. Następnie drugie kółko za fistaszkiem.
To łatwizna.
Naprawdę co to jest?
To mały robaczek. Robaczki lubią robić dziury w jabłkach. Hej, pomożesz mi odnaleźć moją kulkę? O, no cóż, ten robaczek nie jest zbyt przyjazny.
<laughs> To prawda, że robaki lubią robić dziury w jabłkach, ale mój gryzmołek jest większym zwierzakiem.
Zobaczysz, Gryzmołku, na pewno zgadnę jakim.
O, nie wątpię w to, Szkicku. Pora dorysować trzy krótkie kreski i kolejne trzy na fistaszku.
Uuu, to przecież są wąsy, a to nosek.
Tak.
I jeszcze nóżki, już czuję, to jest kret. Krety lubią w dziurach.
Szkret? Żartujesz?
Hej, mały krecie, pomożesz mi znaleźć kulkę, jeśli cię złapię? O tak. Hej, ale zaraz cię dorwę, hej. Ale hej, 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 ej, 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 no gdzie on jest? O, to nie było zabawne. To nie fair. Krety zbyt dobrze poruszają się w dziurach.
A, w ogrodzie być może tak, ale mój gryzmołek woli dziury, które są w domach. Wracam do rysowania.
Tak, te małe oczy i małe łapki.
Tak, <laughs> brakuje jeszcze tylko...
To wygląda jak nitka, a to mysz.
No pewnie, mysz.
Meh.
Can't wait to color it in!
Your turn to play, little crayons.
Let's go and color!
Squeak, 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 squeak.
Ah, hello, little mouse. Would you please...
Tej dziurki? Dziękuję, myszeczko. Ryzmołku, chyba zaraz ją stamtąd wyciągnie. O, to nie jest moja kulka.
<laughs> Mówiłem ci, że myszki bardzo lubią dziurki, a szczególnie te w serze. <laughs>
<laughs>
I co, myszce udało się w końcu odnaleźć kulkę?
Tak, oddała ją za cały ser, który był w lodówce.
<laughs> Spryciula! Teraz pora narysować ją ponownie.
Kto lubi wchodzić do dziur?